Witam Was w kolejnym vlogmasie. Teraz losujemy. Tradycyjnie. <laughs> Dzień 18. Dajesz, dajesz, dajesz. Pokémon, element świąteczny, no i przeszkadzacz. I co nam wyjdzie tym razem? <laughs> Bulbasaur. Nie patrzcie na tą literówkę. <laughs> Pomyliłam się i źle napisałam. Element świąteczny. Kolorowo. Znaczy to tak nie do końca element, ale dobra, niech będzie. Po świętach. No dobra. Bardzo krótko przedstawię historię tego rysunku. Po prostu, no jak to po świętach, każdy z nas jest śnięty, niewyspany, obżarty, <laughs> więc pewnie dużo leżymy, dużo śpimy, więc tutaj też Bulbasaur po świętach odpoczywa, bardzo zmęczony, bardzo przejedzony, a reszta Pokemonów, która nie spała, która w miarę dobrze się czuje, postanowiła zrobić mu psikusa i obmalowała go cała różną kolorem farby. <laughs> Ale on był tak zaspany, tak przejedzony, że się nawet nie obudził, kiedy go malowali, więc będzie bardzo kolorowo, cały Bulbasaur, wszystko wokół. No dobra, to tyle, jeśli chodzi o historię tego rysunku, a tak to lecimy do dokończenia wczorajszego tematu, bo wczoraj się za bardzo rozgadałam, więc już wrzucam drugą część. Występuje też niestety w miejscu pracy, ja niestety też tego doświadczyłam u siebie w robocie dawnej, że po prostu wszyscy wokół nas nienawidzą w szkole, powiedzmy, no bo taka dana osoba obgaduje i wygaduje niestworzone rzeczy na nasz temat, często takie bardzo przykre i inni jej wierząc, mają do nas naprawdę ogromną niechęć. I jak to jest po prostu wiadomo, zwykle to jest wyolbrzymione albo nawet nieprawdziwe i przez to wszyscy ludzie nas nienawidzą. I to jest przemoc pośrednia. Więc zauważcie, czy u siebie coś takiego macie, bo no, z psychologicznego punktu widzenia to ma swoje pojęcie takie zachowanie. To nie jest obgadywanie, to nie jest oczernianie, chociaż jest to oczernianie, ale jest to po prostu forma przemocy, a na przemoc jest paragraf, więc tutaj jakby też możecie mieć na to wgląd. <clears throat> Jeśli chodzicie do szkoły i czegoś takiego doświadczacie, mam nadzieję, że nie, ale w razie czego po wysłuchaniu tego będziecie wiedzieć, że coś takiego jest. No i wracając troszkę do tematu a propos właśnie relacji, a propos związku, W ten sposób właśnie jest, że dużo kobiet specjalnie właśnie jest w tym związku dla tego miodowego miesiąca. Albo na przykład nie chce tego miodowego miesiąca, nie chce w ogóle takiego związku, w którym jest raz tragicznie, a raz jest bardzo dobrze. Nie chcę takiego skoku, chcę żyć w spokoju, chcę mieć dobry, ułożony związek, nawet bez takich po prostu skoków jak w miodowym miesiącu, ale przynajmniej chociaż bez tej przemocy. I niestety, powiedzmy, taka kobieta, która nie jest do końca przekonana, czy zerwać z takim związkiem, faza miodowego miesiąca bardzo jej to utrudnia. Czyli no, taki przykład z życia, że na przykład jeśli chodzicie do szkoły, macie partnera, który jest o was chorobliwie zazdrosny, który bardzo utrudnia wam kontakt z innymi ludźmi, że nie możecie się spotkać z przyjaciółmi, bo zaraz jest masę telefonów, masę jakichś tam rzeczy, na przykład czasami przychodzi na spotkanie, umówiliście się z koleżanką w kawiarni, powiedzieliście to partnerowi, a partner powiedzmy pod jakimś tam pretekstem przychodzi, a hej, wiesz co, przychodziłem i chciałem zobaczyć, co tam się dzieje, czy coś, czy może tego się najwyżej odprowadzić do domu, jeśli już jesteście po, albo jak co, to najwyżej zaczeka i tak dalej, i tak dalej. Jeśli takiej sytuacji powiedzmy taka dziewczyna doświadcza i na przykład mówi swojemu partnerowi, że ona nie chce w ten sposób żyć, że chce powiedz, że prawdopodobnie będzie musieli się rozstać, to wtedy chłopak staje na rzęsach, przynosi jej kwiaty, śpiewa jej serenady, wysyła jej kartki, jakieś takie romantyczne, powiedzmy, SMS-y, czy mówi jej czule i słodko. No ale po jakimś czasie to się kończy i zaczyna się od nowa nadmierna kontrola. Niestety to nie są częste rzeczy i dziewczyny młode, one zwłaszcza nie są jakby czujne na takie sytuacje, nie do końca wiedzą, że coś jest nie tak. Mówię nie do końca, to nie znaczy, że w ogóle nie są świadomi, bo też no, nie odbierajmy rozum młodym osobom, no proszę was, proszę was. Więc to jest też właśnie też forma właśnie takiej, to jest forma taka, taki przykład takiej formy, takiego związku toksycznego, takiego związku z przemocą, chociażby psychiczną i właśnie jak wygląda mniej więcej taka faza miodowego miesiąca w szkole, bo to nie jest tylko, słuchajcie, sytuacja, która dotyka dorosłych, to dotyka każdej osoby, która jest w związku z niewłaściwą osobą, a że w związku jesteśmy powiedzmy już od dziecka, to jako dzieci już możemy takiego czegoś doświadczać i to tak w ten sposób wygląda, że czasami po prostu ta faza miodowego miesiąca, ona nam przytłacza, ona nam jakby mydli oczy, że stwierdzamy, dobra, jeszcze damy szansę, jeszcze poczekamy i to powoduje, że ten związek jakby się jest dłuższy, bo ja powiedziałam ostatnio w poprzednim vlogmasie, że czasami potem kobiety na przykład, kobiety czy dziewczyny mają do siebie mogą mieć do siebie pretensje, że czekałam tak długo.
Aż wreszcie się odważę na to, żeby zerwać, że na wszystko musi przyjść czas. Pamiętajcie też po tym vlogmasie, że to, jak długo żeśmy czekały na zerwanie z takim związkiem, albo no też w przypadku mężczyzn, że tak długo czekaliście na zerwanie z takim związkiem, właśnie przez to, że ta faza miodowego miesiąca mydliła wam oczy w tych momentach, kiedy byście jakby już podjęli ten krok, podjęli ten krok, żeby ten związek zakończyć. <clears throat> Bo gdyby cały czas była ta faza przemocy, no to ten związek zakończylibyście najprawdopodobniej znacznie wcześniej, niżeli zakończyliście, jeśli zakończyliście, bo mówię tak w takim przykładzie. Ale jeśli to się wydłużyło, to duże prawdopodobieństwo jest, że było to przez fazę właśnie miodowego miesiąca, czyli skruchę partnera, chęć dania mu drugiej szansy oraz te momenty cudowne z prezentami, cudownymi słowami, kwiatami, bla, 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 bla. Więc to jest jeden z czynników, dla którego czekałyście tak długo z zerwaniem po prostu takiej relacji, z takiego związku. To jest jeden z przykładów. No i dobra. Dobra, słuchajcie, no to ja już i tak się za bardzo rozgadałam, więc będziemy kończyć tego vlogmasa. Standardowo, jak chcecie, i żebym o czymś jeszcze porozmawiała, o czymś konkretnym wspomniała, to oczywiście piszcie mi, czy w komentarzach, czy na privie. A jak nie, to po prostu to, co ślina mi na język przyniesie, to będę po prostu gadać i tyle. I tyle. A fajnie by było, właśnie to czy fajnie by było, fajnie jest, jak mi sugerujecie jakieś tematy, bo wtedy wiadomo, że będzie to dla was jakiś temat, który was interesuje, a nie który potencjalnie mógłby was zainteresować. Też jest taka prośba też dla innych. Jeśli na przykład, mam nadzieję, nie doświadczacie czegoś takiego, o czym mówię ostatnio na vlogmasach, ale na przykład wiecie, że ktoś z waszego otoczenia doświadcza czegoś takiego, to spróbujcie po prostu rozmawiać z tą osobą, przemówić tej osobie do rozsądku, ale nie na zasadzie weź go rzuć, słuchaj, to jest toksyczne, weź ją rzuć, bo ona jest dla ciebie toksyczna, tylko przeanalizujcie, jak ten związek wygląda na co dzień i w przeciągu tygodni, miesięcy, jak on wygląda, że zobacz, na przykład tutaj jest dla ciebie kochana, tutaj jest dla ciebie podła, tu jest znowu kochana, tu jest znowu podła, albo odwrotnie, w zależności od tego, czy toksyczna jest dla nas kobieta, czy toksyczny jest dla nas mężczyzna. <clears throat> Przeanalizujcie i ta osoba, ona sama musi podjąć decyzję, czy z tego związku zrezygnować, czy nie, bo jak ta osoba nie jest gotowa, nie chce zrezygnować ze związku, to jak wy będziecie cały czas mówić odejdź od niego albo odejdź od niej, to to będzie miało praktycznie tragiczny, tragiczny skutek. Taki, że prawdopodobnie tego nie zrobi, Oraz będzie chciała mniej z wami rozmawiać na ten temat, ponieważ zdanie wasze już zna, które niekoniecznie się tej osobie podobają. Rozumiecie? Więc jeśli macie kogoś w takim otoczeniu, to rozmawiajcie z nią, ale niekoniecznie, jeśli ta osoba nie potrzebuje tego. Nie mówcie wprost, zerwij z nią, zerwij z nim, bo to nie ma sensu, bo mówię, najprawdopodobniej tego nie zrobi i najprawdopodobniej jakby będzie z wami się mniej zwierzać, bo jeśli na przykład dany chłopak nie chce zerwać z dziewczyną, a wy mówicie zerwij z nią, no to wtedy ten chłopak będzie się wam mniej zwierzać, bo będzie jakby, bo nie chce potwierdzać tego, czego on nie chce, ale chcecie wy. Tak to wygląda. No dobra, no to ja wam wtedy dziękuję, lecimy do otwierania kalendarza i kończymy na dzisiaj i widzimy się oczywiście jutro. No dobra, otwieranie kalendarzy z orzeszkiem oczywiście. Dzień 18 tutaj. Słuchajcie, już bardzo, bardzo blisko 24. Czekacie? Czekacie na święta? O Jezu, znowu nie mogę wyciągnąć. I tym razem mamy but. Mamy but. Dobra, odkładamy czekoladki i zabieramy się za gwiazdę każdego wieczoru, czy tam każdego poranka, tak jak ten vlogmas jest otwierany i tak dalej, ale tu świeci. 18 jest tutaj. I dzisiaj to, co dostajemy, jest chyba też jakiś cień. Już patrzymy, co to jest. Orzeszku, daj mi przeczytać. Co to jest? Coś uwalone jest. A no, nie przeczytam, bo jest uwalone. To jest chyba jakiś brąz. Zostaw Purka. Ja. Cześć, Purciu. Też chcesz zobaczyć, co jest w kalendarzu? I dzisiaj mamy cień taki. O, dzisiaj już tym razem jakiś błyskujący brązowy. Czekajcie, zrobię swatcha. A dzisiaj mamy Gwiazdora. To jest taki śliczny, metaliczny brąz. To już jest faktycznie brąz. A jak najbardziej przyda się, bo jakby nie było, to byłaby paleta cieni bez brązu. Naprawdę piękny. Bardzo się cieszę. Oj, uwielbiam te cienie, przyda się. I dołączam je do kolekcji. Tutaj moich. Ja sobie tak położyłam, że matowe obok siebie, a takie metaliczne albo turbopigmenty też obok siebie. No i na razie do tej pory mamy taką Taką paletkę. No, muszę ją wyczyścić, wiadomo. No dobra, no to ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się standardowo jutro. Pa, pa!